Yo, ziomale, z tej strony PotionekGames i że już to będzie taki mały specjal na 1000 widzów, więc specjalnie postanowiłem stworzyć świat, w dodatku pierwszy, kolejny znaczy się, i to będzie świat polegać na serio na zdobywaniu itów. Od razu dam, że tu jest spawn, o tu się zespawniłem. Dzisiaj taki odcinek powinien potrwać no 12 minut, jak nie więcej, ale nie wiem. No ale zacznijmy od tego, że będziemy rąbać drzewo może. Tak, to nie jest jakiś super odcinek, to jest po prostu normalny odcineczek, tylko że taki, że kolejny świat jest stworzony, tym razem nic nie zrobione na nim, nic nie jest, po prostu jest świeży, świeżak. Wersja 1.5.2, bo nie chciało mi się na tej najnowszej 1.6.2. Więc tak, kopiemy sobie jak zwykle, nic ciekawego, kopać drewno. No ale dzisiaj wszystko będziecie widzieć. Dobra. Fajnie nas tu zrespiło. Po prostu git nas zrespiło. Tak się cieszę, że w takim miejscu, że po prostu nie wierzę. Dużo drewna, od razu dostawa wszystkiego węgla i wszystkiego. I chyba tu się nawet osiedlimy. Blisko, nie my mamy już domek na tego. Dlatego zrąbię te drzewa. Dobrze, mamy już dość drewna. O, ja właśnie, jak zauważyliście, specjalnie na tą okazję zmieniłem skina. Siema. No i tak, jak zwykle robimy podstawę, czyli stawiamy crafting, patyki. I tak, no po pierwsze zacznijmy od kilofu, po drugie od miecza, bo tu już nam się pożywienie kroi. Oj, tu już nam się pożywienie kroi. Nie uciekaj, proszę cię, ja mam myszkę zwaloną. On się coś z myszką dzieje. No właśnie. Tak, może na początek już sobie skopiemy. Gram na teksturce Fightful. Link powinien być do niej w opisie. Nie wiem, czy mi się już uda go wrzucić, ale jakby się udało, to było fajnie. Najpierw zróbmy sobie mieczyk. Dobrze. Tak, na dwa hity idzie. Teraz będzie dużo szybciej się zbierać pożywienie. Tak, dobra. Bijemy jeszcze. Pum! Ach, no tak, sorry, że tak tego, ale ja mam zwaloną myszkę. Ja będę musiał nową myszkę kupić. Ale to w swoim czasie. Dobrze. Idziemy, b, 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 b. No w sumie to nie wiem, gdzie pójdziemy. X. Zwalone. No to jak zwykle. Sorry.
Fuck. Pokazało mi się takie gówienko jedno. Oczywiście już się, nagranie ci się nie skrzeniło. Nie. Na szczęście nie, już się bałem, że nagranie się przez to zwaliło. Nie, na szczęście wszystko jest dobrze. Patrzcie, znowu się pojawiło, co za gówno. Pewnie zaraz mi się strona internetowa tego włączy. I zaraz nagranie się zwali i będzie strona internetowa zamiast gry. Tak, ja już tak miałem, bo testowałem i na serio to mi się pokazało i się troszkę wkurzyłem. Ale i tak postanowiłem coś wrzucić, więc to będzie jakiś specjal mały. Kolejnego dnia, czyli jutrzejszego, powinienem wrzucić specjal. I to chyba powinien być mój vlog, ale nie jestem pewien. Chyba że z jakiejś gry wrzucę. I mam monstrum lagi. I z tego powodu bardzo jestem niezadowolony. Tak. A nie, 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 Jezu, głupi frajer. Sorry za wyrażenie. No ale dosłownie, no kurna, myszka mi się wali, a ten kurna ucieka ode mnie. Co za debil. Może kolejny film... O, jabłuszko. Może kolejny filmik to będzie specjal z moim kolegą. Rozwalimy to, bo nie chcę paść. I na dwa hity idziesz. Dobrze, dobrze. Idziemy na spawn, bo tutaj właśnie mamy craftinga. Tak, może tak. Pokopmy kobla troszkę. I będzie git. Przynajmniej powinno być super. Nie wiem, jak to wyjdzie. Uj, sorry za laga. Jest tak, kopmy se kobla. I tak. Tak, może najpierw to sobie zróbmy już kill off. Bo jak nam jakaś lepsza okazja się trafi, czyli na przykład żelazo, to już nie będziemy mieli... Gramy na poziomie łatwym. Poziom trudności łatwy, bo ja nie lubię na serio trudnego poziomu. Znaczy jeszcze mogę na normalu grać, ale muszę już być bardziej ogarnięty w tym. Czy nie w Minecrafcie, tylko wiesz, ja na tym świecie muszę zrobić domek, już muszę się ogarnąć. Dobra, jeszcze pójdziemy tu pokopać. Tak. Jak zwyczajny odcinek. W sumie to nawet nie powinno się nazywać specjal. Tam może będzie tyle, że to nie będzie specjal, tylko po prostu zwykły odcineczek, tak. Zwykły odcineczek i tak. No właśnie, sorry, że tak się powtarzam. O, wiedziałem. Dobra, zrobimy zwykły, to będzie zwykły jaki. Jezusie! Sorry, bo się tak denerwuję, bo mam tyle subów, Jezu. Na serio wam dziękuję. Tak, podziękowania wyrażę w vlogu. Jeszcze zobaczę, jak ten vlog mi się da. Jak wyjdzie, spróbuję go przerobić. Że wiecie, było w HD, ale nie obiecuję, nie obiecuję.
Ale spróbuję go przerobić. Tu, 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 tu. Tak, jedzenie mi się kończy. Ale mamy węgiel, więc nie ma się co bać. Musimy tylko tutaj kopać jeszcze. To zobaczę, ile to się nagrywa. Już 6 minutek. Ale nam to nie przeszkadza. My sobie dalej gramy. Tak, jeszcze tego wykopiemy. Co by tu powiedzieć jeszcze? No nie wiem. Może z tego, że może być live na Twitchu, chociaż nie obiecuję. No ale może zrobię tego live'a na Twitchu dla was. To zależy, jak już mi się... Nie, może live'a nie będzie. Znaczy tak konkursów, tak szczerze powiedziawszy, jak miałem 100 widzów, to chciałem zrobić konkurs, ale to na starym kanale. Ale pomyślałem, nie, nie będę robił, bo mi się nie chce. Nie, no trochę taki leń jestem, jak do konkursów chodzi, albo jakiś specjal, albo jakiś projekt. No to jakiś jestem taki leniuszek w tym, jeśli chodzi o to. Więc się nie przejmujcie tym. Może zrobię na gift coda, ale nie jestem pewien. Sorry, że tak się zamilkłem, ale wiecie, skupiłem się bardziej na grze. Może z Flat Out, jeśli znacie tą grę Flat Out 2, powinno się czytać Flat Out, wymawiać. To z niej zrobię na pewno. To jest stara taka gierka, pewno ją znacie. Zrobię z niej no, film na YouTube'a wrzucę. Normalny ten i to chyba tyle z dzisiejszych informacji takich. Tak, już mogę stawiać skrzynkę. Już mogę w sumie robić piec, wszystko. Stawmy skrzynkę i pochowajmy do niej niepotrzebne rzeczy. O, już mamy stak węgla. Proszę, jak szybko się uzbierało. Robimy piecyk. Jeśli wam przerwie i będzie na nowo się nagrywać, to będzie kolejny materiał i on będzie złączony razem. Jest tak głupio może wyglądać, ale...
Nie wiem, w którym momencie on się powinien złączyć. No ale... Testniemy to spokojnie. No chyba tak, wszystko, co chciałem teraz zrobić. Jest, sorry. Fajnie, no dał, że już są otwierane normalnie skrzynie. Dobra. Tak, to może... Siemanderko 3-2 mleczko. Tak, będzie to tak, że to już było, to będzie razem wrzucone, więc to tak... Może tak 11 minut będzie trwał, 12, nie wiem. Jest to tak, co dzisiaj chciałem zrobić. Jeszcze zrobię siekierę i pokopiemy może tak, nieco dla dzisiaj to było. Pokopiemy trochę drewna, to nam się od razu będzie milej grało, więc zaczynajmy. Przy okazji wam powiem, nie ma nic interesującego niż jak mi minął dzień. Otóż to, dzień mi minął tak, że zacząłem grać z Rafim. Nie wiem, która to była godzina, 10, 9, nie pamiętam. Grałem sobie z Rafałem, on nagle do mnie z takim tekstem, bo ja grałem na serwerze takiego gościa. Tak, zostałem na tym serwerze zbanowany za to, że on o byle powód się obraził, że niby podpaliłem, rozwaliłem coś. Nie wiem, o co temu dziecku chodziło. Bo on się obraził o to, że mu niby głowy im tam rozwaliłem na spawnie, a to tak dziadowy serwer był. Jeszcze głupi admin tego serwera, właściciel w sumie, bo adminem to był Rafał. Tak, może jakiś komentarz, niech tylko coś ze spami, to ja go zablokuję i usunę spokojnie. Tak, ja tego, ten noob kazał mi ten odcinek usunąć. Jak zrobi, pogadajmy, jak będzie miał, nie wiem, co najmniej 1000, co najmniej 500 subskrypcji, to pogadamy sobie o usuwaniu filmiku. Po pierwsze nie było żadnego przekleństwa, nic, po prostu była normalna reklama serwera. Nic więcej, kurde, tylko zwykła reklamka. A ten jeszcze przyszedł, Fajta, fajta. Usuń ten kurna film, bo nie chcę, żeby była reklama. No to niech spada, ja na pewno go nie usunę. Jak mnie pocałuje głęboko gdzieś. Nie chcę tutaj się źle wyrazić. Nie, mam go gdzieś. Nie boję się. Tak, może już po pierwsze zacznijmy przepalać, bo to się już nie za ciekawie robi. A ja tu nie chcę mieć do czynienia z nie wiadomo jakimi mobkami. Bo trochę to nie za ciekawie wygląda. Wolę z mieczem chodzić, bo będę miał pewność, że nic mi się nie stanie. I chyba tutaj pójdę pokopać sobie węgla. Dobrze, mogę już zrobić nasze patyki. Zrobimy ich 8 aż. Tak. Dobrze. Zjemy sobie troszkę. O, już nam wystarczy. Dobra, i idziemy tam, gdzie byliśmy. I to chyba było... O, tak, szkielet. Jak przypuszczałem, nasi podstawowi... Nie mów, że dwa. Dwa. To sorry, ale ja tam nie pójdę, bo nie jestem wykokszony. Jeszcze nasi przyjaciele, creeperzy, no proszę. O kurde, Spiderman. <laughs> Spiderman. O kurcze, jaka podnieta. O kurcze, Spiderman. Wybuchnijcie. Nie, nie o to mi chodziło. Tak, mogę nawet być nieogarnięty z tymi creeperami. Nie, powiedzcie tylko, że szkielety wysadziło, to bym się bardzo cieszył z tego. Bo nie wysadziło, ale tam jest jeden. Dobra, trzeba go taktycznie załatwić. Fajna taktyka, on prosto na mnie szedł, ale dobra. Zajebista taktyka. A tu się mały dziec schował. Zlagowane. Coś tu miałem, myszkę chyba troszkę. No nareszcie się tu no bez jaj. No gościu, no tak, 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 tak to ja się nie bawię, sorry. Ale ja się tak nie bawię. Nie, bez jaj, ja się tak nie bawię. Za dużo mobków. Dacie mi w końcu to wykopać? Dziękuję. No! Głupku, daj mi... Dacie mi w końcu coś wykopać? Czy będę musiał kurna się modlić, żeby to wykopać? Dacie mi to w spokoju wykopać i ja sobie pójdę. Czy to taki wielki problem? Wykopię sobie to, co miałem wykopać i mnie tu już więcej nie zobaczycie. Spokojnie. Jako... Serio? Boję się.
Fuck. Fuck! Trzeba go zabić. O, fuck! Miecz mi się skończył. Niedobrze. Uuu, ogórek! Dobrze, wybuchnął sobie. Cieszę się. Ale bez ja jakieś dostanę. Muszę koble pozbierać. Tak, pozbieram koble i się podsadzę. Mądry pomysł. Pyk, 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 pyk. Tylko najgorsze jest to, że mi się mieczek skończył. Aby tutaj nie było żadnego mopka nieprzyjemnego. Dobrze, wszystko nam się już przepaliło. Dobra, zakończymy ten odcineczek. Sorry, że jestem taki. Uaa, w oko dostałem. Dobra. Co ja robię? Dobra. Więc tak, dziękuję wam serdecznie za... Dobra, to na vlogu będzie, więc tak, zapraszam do... Więc tak, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Żegnam się z wami, trzymajcie się. Cześć, pa pa.